Traperski prowiant. Wyobraźcie sobie, że wyruszacie z plecakiem na trzytygodniową wędrówkę w dziczy, gdzie nie możecie zrobić żadnych zakupów w żadnym sklepie i też za bardzo nie macie możliwości polować. Musicie mieć żywność na trzy tygodnie, żeby dała wam siłę i energię do wędrowania z plecakiem przez kilkaset kilometrów. Wtedy podejście rzeczy, które ze sobą zabieracie na wypady weekendowe czy kilkudniowe, przestają mieć rację bytu. O ile na weekend możemy sobie zabrać do jedzenia praktycznie wszystko, możemy w ogóle nie zabierać jedzenia, przez dwa dni nie umrzemy z głodu, możemy zabrać golonkę, piwo, kiełbasy, jaja, pomidory, cebulę, skrzynkę piwa i dwa szampany, no to na trzy tygodnie za bardzo nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jeżeli mamy jakieś racje żywnościowe, które na przykład ważą kilogram na jeden dzień, no to przy trzech tygodniach robi nam się dwadzieścia jeden kilogramów samego prowiantu. A jeszcze musimy nieść przecież namiot, śpiwór, karimatę i całą resztę. W związku z tym dobór prowiantu na długotrwałe piesze wyprawy rządzi się swoimi prawami. To, co możecie zabrać na weekend czy na kilka dni, na taką wyprawę zabrać za bardzo nie możecie. Przez wiele lat, wielokrotnie, co roku wędrowałem w ten sposób. Zabierałem żywność na kilka tygodni i wędrowałem z nią w plecaku i sprawiło to, że mam bardzo określone oczekiwania co do żywności, którą ze sobą zabieram i bardzo określone doświadczenia z tym związane. Chciałbym Wam w tej krótkiej serii odcinków o prowiancie traperskim opowiedzieć o tym. Najpierw przetestuję trochę prowiant wojskowy, zobaczymy, z czym to się w ogóle je i skomentuję, czy on w ogóle się nadaje na tego typu wyprawy, a potem pokażę Wam, jak skompletować własny prowiant, jak przygotować, jak upiec własną granolę, jak zrobić własny pemikan, jak dobrać pozostałe składniki prowiantu. Wczoraj przyszła do mnie paczka zamówiona na Allegro i była tam racja żywnościowa polskiej armii. Wcześniej miałem z tym do czynienia, niektóre komponenty z tej racji żywnościowej próbowałem, przyznam, że nie za bardzo mi smakowały, ale nie analizowałem tak bardzo, czy ta racja żywnościowa się w ogóle do czegokolwiek nadaje, czy można z takimi racjami żywnościowymi wędrować z plecakiem na dłuższe dystanse. Postanowiłem więc ją przetestować, postanowiłem ją pożreć, zjeść e, i powiedzieć wam, co o tym myślę, czy to w ogóle się do czegokolwiek nadaje, czy można z tym wędrować. Zanim przejdziemy do pożarcia samej racji żywnościowej, chciałbym, żebyście wiedzieli, jaki jest kontekst, jaki jest punkt odniesienia, czego ja oczekuję od tego typu żywności. Mówimy o wypadzie trzytygodniowym, czyli jest jakieś dwadzieścia jeden, można dla zaokrąglenia przyjąć dwadzieścia dni wędrówki.
Oznacza to dwadzieścia jednodniowych racji żywnościowych. Z mojego punktu widzenia waga żywności nie powinna przekraczać około dziesięciu kilogramów. Jeżeli mam plecak, ekwipunek, który waży dziesięć, dwanaście, piętnaście kilogramów i jeszcze do niego dołożę dziesięć kilogramów żywności, to naprawdę zaczyna mi się robić limit. Dla mnie około dziesięciu kilogramów, e, prowiantu to jest maksimum i zdarzało mi się pakować w ten sposób, że miałem prowiant na dwadzieścia dni, który ważył dziesięć kilogramów. Czyli było to pięćset gramów prowiantu dziennie. Tego mniej więcej oczekuję od żywności. Jeżeli to będzie sześćset siedemset, to ok, ten prowiant będzie trochę cięższy, może będzie lepiej się nadawał na krótszą wycieczkę, a może będzie dawał dużo więcej kalorii i będzie to konieczne. Jeśli właśnie chodzi o kalorie, to z doświadczenia wiem, że około dwa i pół tysiąca kalorii wystarcza mi na wędrówkę przez pierwsze kilka tygodni. Wtedy jeszcze organizm jest w stanie, e, korzystać z własnych zapasów. Przy dwóch i pół tysiącach kalorii spalamy więcej, zużywamy trzy i pół tysiąca kalorii, nawet cztery tysiące kalorii dziennie, ale jeżeli spożywamy dwa i pół, to przez pierwszy tydzień, dwa, nawet trzy jesteśmy w stanie normalnie funkcjonować, po prostu reszta jest zużywana z, z naszych zapasów, z naszego organizmu. Gdyby to była dłuższa wyprawa, no to wtedy potrzeba więcej, wtedy potrzeba trzy, trzy i pół tysiąca kalorii, nawet cztery tysiące kalorii i wtedy już musimy inaczej kombinować. Może uzupełniać prowiant częściej, nie nosić prowiantu na trzy tygodnie, tylko na przykład na tydzień, na dwa i uzupełniać go częściej. Jeżeli mamy oczekiwanie dwa i pół tysiąca kalorii i około pięciuset gramów prowiantu dziennie, to znaczy, że nasz prowiant powinien mieć kaloryczność około pięciuset kalorii na sto gramów. To jest dla nas wyznacznik. Prowiant, który ma poniżej pięciuset kalorii, jest za mało kaloryczny, będzie zbyt ciężki, po prostu. Będziemy musieli zabrać tego cholerstwa więcej, żeby mieć wystarczającą liczbę kalorii dziennie. To, czego także oczekuję od prowiantu, to jest dobry bilans makroelementów, czyli tłuszczu, węglowodanów i białka. Żebyście, żebyście mieli też punkt odniesienia. Tłuszcz jest najbardziej kaloryczny, ma dziewięćset kalorii na sto gramów. E, więc teoretycznie jak zabierzecie sobie kostkę smalcu, to te dwa i pół tysiąca kalorii to będzie zaledwie dwieście pięćdziesiąt gramów prowiantu. I to jest jakby, e, limit. Jeżeli chcecie mieć dwa i pół tysiąca kalorii dziennie, to najbardziej kaloryczne, najlżejsze pożywienie to będzie po prostu czysty tłuszcz. Oliwa z oliwek, e, smalec, łój, olej kokosowy, no po prostu każdy tłuszcz ma dziewięć tysięcy kalorii na kilogram, czyli dziewięćset kalorii na sto gramów. Ale tak za bardzo nie da się żywić. Można być na diecie ketogenicznej, ale i tak, no po pierwsze jest ciężko to zjeść. Bardzo ciężko jest wypić dwieście pięćdziesiąt gramów oleju albo zeżreć dwieście pięćdziesiąt gramów tłuszczu. Bardzo ciężko się to trawi. No i nasz organizm potrzebuje oprócz tego jeszcze innych rzeczy. Potrzebuje właśnie białka, żeby odbudowywać mięśnie, kiedy wędrujemy. E, Potrzebujemy białka, żeby regenerować organizm i potrzebujemy węglowodany, żeby trawienie i odżywianie organizmu było takie, jak należy. Dlatego musimy e, mieć pozostałe makroelementy. Białko ma około pięćset kilokalorii na sto gramów, a węglowodany mają około trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, nie pamiętam, kilokalorii na sto gramów. Do tego jeszcze musimy dodać wagę opakowania i do tego jeszcze musimy dodać wodę. Opakowanie i woda mają zero kalorii na sto gramów. Chyba że opakowanie zrobimy z czegoś jadalnego, no to wtedy będziemy mieli trochę kalorii <laughs> na sto gramów z samego opakowania. Średnia ważona wszystkich makroelementów da nam ostateczną kaloryczność naszego posiłku. Jeżeli to jest powyżej pięciuset kilokalorii na sto gramów, to jesteśmy w domu. Mając to na względzie, zobaczmy, jak to wygląda w przypadku polskiej racji żywnościowej wojskowej, która, zastrzegam oczywiście, nie jest przeznaczona do wielotygodniowych wędrówek z plecakiem, jest przeznaczona do wożenia transporterem opancerzonym, albo helikopterem, albo ciężarówką, albo jest przeznaczona do noszenia, tylko nikt się nie przejmuje kręgosłupem i zdrowiem żołnierza. Łomatko! No, pierwsza rzecz, jaka mi się rzuca w oczy, to jest cała masa śmieci i plastiku. Trochę jak w samolocie, takie wszystko popakowane i podobnie jest to smutne, jakąś taką depresję wywołujące. Worek foliowy strunowy. Ja rozumiem, że jeżeli mam racje żywnościowe, to jest jedna trzecia racji żywnościowej, więc jeżeli mam racje żywnościowe, to dziennie dostaję trzy woreczki strunowe, czyli jeżeli spakuję się na, jeżeli spakuję się na trzy tygodnie, to dostanę sześćdziesiąt woreczków strunowych razem z moim prowiantem. Bardzo praktyczna sprawa. sześćdziesiąt woreczków strunowych. <laughs> sześćdziesiąt bezpłomieniowych podgrzewaczy. I słomka. Ej, ale plastikowa? O kurde! Plastikowa słomka. <laughs> To sobie zachowam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć. Prowiant na trzy tygodnie polskiej racji żywnościowej to jest sześćset torebek foliowych, które wyprodukuję. To jest śmietnik. To jest śmietnik, który ma mało kalorii, strasznie dużo waży. Poza tym nie ma w tym, em, nie ma w tym magii. To ma sobie urok żywności samolotowej albo, albo na koloniach, że wam spakowali trochę dżemiku, tutaj wali, dali wam Herbatniczek, sucharek, żebyście nie musieli myśleć, żebyście po prostu to opędzlowali, wyrzucili śmieci, nie musieli myśleć. Żeby sprawa była jasna, nie krytykuję tutaj armii, nie krytykuję żołnierzy, którzy to jedzą. Oni mają zupełnie inne sprawy na głowie i oni się nie martwią wygenerowanymi terebesiami i oni się nie martwią tym, że nie muszą myśleć, to im się raczej podoba, przydaje, bo muszą myśleć o dużo innych, ważniejszych sprawach. Ale dla trapera, czy dla człowieka, który sobie wędruje z plecakiem na łonie dzikiej przyrody, no to nie jest. To nie jest. No dobra, spróbujmy, poświęćmy się. Jestem na diecie ketogenicznej, więc to jedzenie, które tutaj mam w tej racji żywnościowej, kompletnie się dla mnie nie nadaje. No ale dobra, złamię dietę, spróbuję tej przyjemności. Ja lubię suchary, one są dobre, ale jeżeli zabieracie ze sobą suchary specjalne na wyprawę, to musicie zabrać ze sobą dentystę. Spożywanie sucharów na odludziu bez dostępu do dentysty, no to już jest hardcore. Zaletą sucharów jest też to, że człowiek się nie spieszy. Mam tą wadę, że jem zbyt szybko, zbyt łapczywie, to jest niezdrowe. No i takie suchary są zdrowe, ponieważ ich się nie da jeść łapczywie. Podobno stan uzębienia zależy od tego, jak dużo gryziemy w życiu. Jeżeli dużo twardych rzeczy gryziemy, to mamy dobrze rozwiniętą szczękę i nie mamy krzywych zębów. Tak gdzieś słyszałem. Może to po to, żeby żołnierz nie miał krzywych zębów. Kurde mać. Człowiek jak to zje, to się zmęczy. Konserwa tyrolska. Ciekawe, czy to ma cokolwiek wspólnego z Tyrolem. dwieście sześćdziesiąt cztery kalorii na sto gramów produktu. Czyli tak o połowę za mało. To jest o połowę za mało kaloryczne, czyli jest dwa razy za ciężkie. Przynajmniej jest dzyndzel, żeby to otworzyć. Łyżesia dla Grzesia. Jeżeli oglądacie ten film, to znaczy, że przeżyłem. Ja tego w tej chwili nie jestem pewien, bo to smakuje jak zatrucie jadem kiełbasianym. Ale ja to lubię takie dziadostwo. Umówmy się, ktoś, kto się martwi tym, żeby w niego moździerz nie pieprznął, temu nie w głowie delikatesy i pierdoły. Co my tu mamy?
Makaron po bolońsku. Ciekawe, co Włosi na to powiedzą. Łatwo się otwiera, to zaleta. Wygląda, jakbym to wypatroszył, jakby to zwierzę jakieś było. Po podgrzaniu gotowe do spożycia. Tu jest kolejna sprawa. Racje traperskie żywnościowe, które ja przygotowuję dla siebie, są gotowe do spożycia bez podgrzania. Gdybym na przykład nie mógł rozpalić ogniska, bo ja nie zabieram ze sobą gazu nigdy, więc zawsze polegam na ognisku, no i biorę pod uwagę to, że może mi się nie udać rozpalić ogniska i żywność musi być w stanie... Żywność musi być konsumowalna na zimno, więc zobaczymy. O kurde. Wiecie co, ja dzisiaj jestem strasznie głodny, bo ja nic nie jadłem. Jest godzina szesnasta. Ja ostatni posiłek jadłem dwadzieścia cztery godziny temu. I to jest za mało, żeby mi to smakowało. O mamo. <laughs> Na ciepło pewnie lepsze. Ale w sumie ten mój pemikan na zimno to też nie jest jakieś, jakieś cudo. Fuck. Tu tam mamy... Makaron po bolońsku spowodował u mnie chwilową afazję, ale już się ogarnąłem. Tutaj na... Makaron po bolońsku spowodował u mnie chwilową afazję, ale już się ogarnąłem, teraz mogę spróbować tego czegoś. To wygląda jak kupa zawinięta w papier. To się je, ten papier? Chyba się je. Jest to niewyobrażalnie słodkie. Skurwysynu. To nie jest program dla dzieci. trzysta sześćdziesiąt siedem kalorii. To tak siedemdziesiąt procent normy wyrabiają zamiast pięciuset. Ja nie, ja jestem na diecie ketogenicznej, więc nie jem cukru, więc on jest dla mnie bardziej słodki. Teraz się czuję, jakby ktoś mi wstrzyknął cukier do żył. Motherfucker. Nawet może być, ale tutaj mamy dżem malinowy, wysoko słodzony i on, jest, on ma jakieś sześćdziesiąt gramów cukru na sto gramów. Wow, wow, wow.
Ci z was, którzy jedzą dużo cukru na co dzień, to na nich takiego wrażenia nie zrobi, ale to pierdolnięcie tym cukrem to nie jest tak, że ja jakoś się wywyższam.
O, ja to jestem taki, co nie je cukru.
Cukier na wyprawach w moim osobistym doświadczeniu jest problemem, ponieważ... Oh, fuck. Uuu, poczekajcie. Spożycie takiego czystego cukru powoduje bardzo nagły wzrost glukozy we krwi, a potem nagły spadek. No i mamy strzał energii, a potem mamy nagły zjazd. To nie był dobry pomysł, robienie tego eksperymentu. To już lepsze są pancerwafle, bo one takiego nagłego strzała nie powodują. Wow! Powiem wam, że jak człowiek zje coś takiego, pomyśli, że jutro będzie jadł to samo, to mniej mu żal umierać za ojczyznę. Uff, przeżyłem. To było wczoraj, do dzisiaj przeżyłem. Nie dostałem rewolucji żołądkowych. Nie było to smaczne, ale w porządku, gdybym był w terenie i po prostu dostał taką rację żywnościową. Albo byłbym na wojnie i dostał coś takiego, no to bym po prostu to zjadł ze smakiem. Szczęśliwy, że jeszcze żyję, że jeszcze kolejny dzień przede mną. Wpisałem do Excela kaloryczność tych wszystkich posiłków, to ile ważyły, to ile mają kalorii na sto gramów. No i powiem wam, że tam jest tylko tysiąc sto kalorii w całym posiłku. Całość waży siedemset sześćdziesiąt pięć gramów, ale żywność w tym to tylko pięćset sześćdziesiąt pięć gramów. Tam jest dwieście gramów śmieci w każdej jednej trzeciej racji dziennej. Czyli w racji całodziennej mamy sześćset gramów śmieci. Codziennie śmieci, które musimy ze sobą zabrać z powrotem do domu, przecież ich nie wyrzucimy. W związku z tym, wracając po trzech tygodniach, będziemy ze sobą nieśli dwanaście kilogramów śmieci. <coughs> Przepraszam. Torebusiek, łyżeczusiek, opakowań, dwanaście kilogramów śmieci. Sama żywność ma kaloryczność dwieście kilokalorii na sto gramów, czyli jest dwa i pół raza za słaba, dwa i pół raza za ciężka, a jeżeli doliczymy do tego śmiecie, to mamy tylko niecałe sto pięćdziesiąt kilokalorii na sto gramów. Ta racja żywnościowa jest czterokrotnie za mało kaloryczna i ona jest czterokrotnie zbyt ciężka. Racja żywnościowa waży dwa kilogramy zamiast pół kilograma, jeżeli chcemy się wyżywić. Jeżeli chcielibyśmy z nią jechać na dwadzieścia dni, No to mielibyśmy czterdzieści kilogramów prowiantu. Musielibyśmy jakąś taczkę przed sobą toczyć albo no właśnie pojechać transporterem opancerzonym. Tutaj mamy jednak stary, wspaniały świat i ta racja wojskowa żywnościowa to była raczej taka ciekawostka humorystyczna. Ja za to opowiem wam w następnym odcinku, jak skompletować własny prowiant. I na, jako ciekawostkę powiem, że koszt tego prowiantu wyniesie poniżej dwudziestu złotych za dzień. Ci z was, którzy lubią liofilizaty, <clears throat> mogą się zdziwić, a nawet ci, którzy lubią racje żywnościowe. Ile kosztuje całodniowa racja żywnościowa wojskowa? Kilkadziesiąt złotych. No to moja traperska racja będzie kosztowała jakieś dwadzieścia złotych i śmiem twierdzić, że będzie smaczniejsza. Ma swoje wady, o których opowiem, ale śmiem twierdzić, że będzie smaczniejsza. Do zobaczenia za tydzień.